Siemanko, z tej strony misterdebu. Oto nasz kolejny filmik. Ja jestem Pennywise oraz mój kolega tu też nagrywa.
Papciu, zwany też Mickiewicz.
Dokładnie, jak zwykle. Niestety zabrakło tu innych członków misterdebu, takich jak Kutanoid czy Dark Potato, ponieważ no cóż,
Nie byli w stanie dzisiaj nagrywać, po prostu są zbyt zajęci.
dokładnie. Jak widzicie, gram teraz Heroes of Might and Magic 5, ale nie będziemy teraz tego nagrywać, ponieważ szanujemy naszych widzów, których mamy wiele. Ostatnio wiele osób zaczęło rzucać się wręcz nasze filmiki. Chcieliśmy zapytać was, jakie filmiki, z czego filmiki chcecie zobaczyć następnym razem. Czy ma być to Skyrim, Far Cry 3, Heroes of Might and Magic 5 albo Pokémon. Wasze...
Pokémon oczywiście Fire Red, bo nie jesteśmy w stanie nagrać czegoś innego.
Nie, po prostu Fire Red jest najlepszą częścią Pokémon.
Nie, no oczywiście, bo to jest oczywiście pierwsza część. Pierwsza część, w której występują Pokémony prawdziwe, nie takie jak są w innych częściach. Na pewno widzieliście te nowe części, są po prostu beznadziejne. Pokémony prawdziwe to Pokémony prawdziwe. Pikachu, Bulbasaur, Squirtle, no i takie właśnie Pokémony. To są Pokémony. Dokładnie, tyle chciałem powiedzieć.
Ja od siebie powiem, że mój ulubiony Pokémon to jest Blastoise, bądź jak on się nazywa. Chodzi mi o tego żółwia, który ma armatki, prawda, na plecach, jest taki zarąbisty.
To właśnie Blastoise, mój przyjacielu, Blastoise.
Właśnie jest Blastoise. Złapałem go już nieraz, prawda? Wylewolował mi, prawda? Bardzo jest zajebisty, taki jest. No więc cóż, swoje zgłoszenia piszcie w komentarzach pod naszym filmikiem. Mam nadzieję, że wybierzecie coś fajnego, a nie na przykład Far Cry 3, bo ja nie mam Far Cry'a 3, musiałbym go kupić, a nie chcę wcale tego robić, ponieważ zbieram pieniądze teraz na aborcję.
Dlatego właśnie musicie głosować na Far Cry 3, żeby kolega ze mną zagrał.
Nie głosujcie.
Rozumiemy się oczywiście, moi drodzy widzowie.
Nie, nie głosujcie na to, zbieram na aborcję, naprawdę, proszę was. Proszę was. Miejcie trochę dobroci w sobie. Pokażcie, że gracze też mogą być dobrzy. Cóż, do zobaczenia. Żegnamy się z wami Pennywise.
No i oczywiście żegna się z wami Papciuch, zwany też Mickiewicz.
Siemanko. Pora na lizanko.